Powiem tak, nie było mnie ponad 2 tygodnie i jest grubo. Trawa mocno przyrosła, wszystko się zazieleniło. W końcu wiosna. Podwórze przecież tutaj raz już kosiłem, a nawet 2 razy, bo tutaj samo przejście też byłem jednego popołudnia, no ale niestety padł mi telefon i praktycznie nic nie nagrywałem. No ale od tego koszenia minął, nie wiem, może nie cały miesiąc, od tego 2 tygodnie i trochę. A siłą rzeczy dzisiaj będzie znowu powtórka, bo widać, ile tej trawki tutaj urosło. Ładnie, zielono. Już i orzech listki puścił, a lipa to już w ogóle. Fajne liście, mocno zielony kolor. No i mega szybko. Przez tyle czasu, no jestem w szoku. Moje pryskanie od chwastów widać, że skuteczne, bo pokrzywę popaliło, chociaż już znowu coś zaczyna odrastać, to jakiś oset. No ale pokrzywa na szczęście zniknęła, a o to mi przede wszystkim chodziło. Więc może jeszcze dzisiaj, jak cokolwiek to wykoszę, no bo tutaj to już jest nie wiem ile, no z pół metra albo i lepiej tej trawy, to spróbuję jeszcze raz to wieczorem wszystko spryskać, tak żeby pozbyć się w całości tego zielska. Bo chciałbym też o tą kupę sprzątnąć. Tu jest jakiś zawalony płot, jakieś resztki eternitu, bo tu kiedyś stała szopa. No i żeby to sprzątać, no to na pewno nie chcę się w trawie czy w pokrzywach tarzać. Ech, a tutaj? No tutaj to jest masakra, szczerze mówiąc. Czeka mnie to wyzwanie z tym koszeniem. Trawa w zasadzie to mi do pasa. Nie wiem, czy to widać, ale jest ponad metr dobry. Dobra, chwilę się przejdę dookoła. No i biorę za koszenie.
Widzicie tą zieleń? To wszystko, co tu urosło na tym polu, gdzie zostawiłem ugór, to po prostu dziko wyraśniające trawki, różnego rodzaju chwastki, ale przede wszystkim rumian. Taki dziki, polny rumianek. Mam nadzieję, że jak to wszystko zakwitnie, to naprawdę będzie fajny widoczek. Póki co czekam.
No to co, na kwiatuszki się napatrzyłem, troszeczkę ponagrywałem, a teraz do roboty. Kosa w dłoń i ogień. Wykoszę mniej więcej jeden zbiornik i daję trochę odpocząć i sobie, i kosie. Bo tak naprawdę zobaczcie, jaka tu jest trawa. Jaka ona jest gęsta, no już też wysoka, no i przede wszystkim jaka twarda, no. Zielona, śliczna trawa. Naprawdę, jakby tu były jakieś króliki czy cokolwiek innego, co taką zieloną trawkę lubi, miałoby kupę jedzenia. Super gęsta trawa, naprawdę. A jeszcze teraz jak tyle padało, to ona rośnie jak głupia dosłownie. No i największa część tego głównego podwórza, czyli między garażami a domem, między domem a kuchnią letnią skoszona, więc lecimy dalej. Trochę mi szkoda tych żółtych kwiatków i tych kwitnących dmuchawców w zasadzie nie mleczy, mniszków lekarskich, bo to też jest różnica. No ale i tak za kilka dni to wszystko przekwitnie, nie będzie śladu, więc lecę z tym dalej. Tutaj też widać, jaka jest różnica, gdzie było koszone 2 tygodnie temu, a gdzie lekko ponad miesiąc temu. No, tu jakieś 20 centymetrów, 25, a tutaj tak 30, 40, no czasami nawet te trawki do pół metra. A tam dalej, gdzie nie było w ogóle koszone, Zresztą tutaj widać już, no tutaj to prawie, prawie po pas między kolanem a pasem. Ale to na później. Dzisiaj priorytet to tutaj wyczyścić wszystko, dać potem chwilę odpocząć i sprzętowi, i sobie, i pomyślę wtedy, co z tym dalej. A jednak trochę szkoda mi się zrobiło tych kwiatuszków i zostawiłem dwie takie małe kępki, gdzie jest ich najwięcej. Tutaj w sumie trawa nie jest gęsta aż tak mocno i nie jest tak wysoka, więc potem sobie ją spokojnie dam radę wykosić kosiarką. No bo teraz w sumie muszę stłuc to co najwyższe, no a kolejne koszenia to już będę pilnował, żeby szły kosiarką na równo, no i żeby przede wszystkim nie zostawało tyle tego zielska, no bo teraz nie wiem, czy to zgnije tutaj, może być ciężko, więc pewnie za jakiś tydzień, dwa i tak tu będę kosił kosiarką i tak. Aha, odnośnie kosiarki to jeszcze jedna rzecz. Wcześniej pierwszy raz kosiłem tą malutką, taką najmniejszą 100-1000 watową kosiarką. No i tam mi się zeszło dosyć dużo. No ale w stodole przecież były jeszcze dwie większe kosiarki. No i jedną z nich mam, a w zasadzie to z tamtych dwóch złożyłem o tą jedną. No i mam nadzieję, że następne koszenie już będzie tą sztuką. Z dwóch jedna, ta mała oczywiście też została i mam nadzieję, że ona da radę. No z taką trawą na pewno by sobie nie dała. No ale za tydzień, dwa jak to odrośnie, to będę próbował tym, co zrobiłem. Działa, działa, kręci się. No a jak będzie kosiła, to nie wiem. Zobaczymy. A czym ja w ogóle koszę? Jest to jakaś zwykła kosa spalinowa, tak zwana marketówka z silnikiem dwukonnym. Ja ją mam chyba od 4-5 lat. No i tak po trochu, po trochu jest używana kilka razy do roku. No, na takich obszarach, może nawet większym, bo chyba maksymalnie to 30 kilka arów nią wykosiłem. No ale jest szanowana, no jest zawsze wyczyszczona, na zimę świeca wykręcona, nasmarowana. No jak widać, nawet jeszcze folii całkowicie z niej nie zerwałem, bo po prostu ją szanuję. Zapłaciłem za nią chyba, nie wiem, z 350 czy 400 zł, więc nie dużo, a robi robotę. No, z tym podwórzem, które tutaj widać, zeszło mi się jakieś No jakieś 2,5 godziny z przerwami, żeby chwilę kosa odpoczęła, napić się, zjeść kanapkę czy coś w tym stylu. Poszło mi jakieś 3,5 metra żyłki 2,7 mm, tej takiej sześciokątnej gwiazdkowej. No i paliwa myślę, że ponad 1,5 litra, bo tutaj już miałem niecałe pół bańki, jest na dnie i trochę w tym, no to niecałe 2 litry. Czyli mniej więcej 2 godziny koszenia i niecałe 2 litry paliwa. No długo się zeszło i w sumie paliwa też sporo, no bo ta trawa była wysoka i momentami pewnie jak tam widzieliście, to trzeba było ją dwukrotnie, czyli najpierw tak mniej więcej w połowie, a dopiero potem przy ziemi, a zdarzały się momenty, że i nawet 3 razy trzeba było to brać, no bo tego zielska to jest po prostu tutaj cała masa. No i dlatego tyle się zeszło, no i tyle paliwa też poszło, no bo wiadomo, że jak malutka trawka, silnik pracuje lekko, to i tego paliwa mniej potrzebuje. A jak ma kosić takie wysokie zielsko, nawet 2-3 razy przecinane, no to paliwa trzeba więcej. Uzupełnię żyłkę, bo jeszcze będę chciał przed bramą tam przekosić. No i akurat tyle, ile mi paliwa starczy. Jeszcze pewnie z jeden zbiornik zaleję i będzie na dzisiaj koniec koszenia. Zrobiła się już 18:30. Skończyło mi się też już całkowicie paliwo do kosy, więc wygląda, że na tą chwilę z koszeniem fajrant. Jeszcze tutaj kawałek przed bramą udało mi się wykosić resztką, co prawda. I oczywiście koło ławeczki, żeby było sobie gdzie posiedzieć i popatrzeć na ten wieczorny widoczek. Ciekawe, czy wyjdą jeszcze dzisiaj sarenki. Chociaż jak wszystko już tak mocno zarasta, no to nie będzie ich tak z daleka widać. Ale zobaczymy. Ogarnę się, coś zjem. No i pewnie chwilę sobie tutaj posiedzę, bo ładnie. No i za czysty to ja kurczę nie jestem. Więc trzeba też przygrzać wody, żeby się cokolwiek umyć. No bo taka prosta ze studni to brrr, trochę jednak zimna. W dzień były tylko kanapki, to przynajmniej kolacja będzie na ciepło. No i plus od razu woda do mycia. Podpalamy.
A na kolację będzie kiełba i boczek. Mniam. Miało być w sumie na obiad, ale jakoś tak kosiłem, kosiłem i nie ogarnąłem. Więc będzie teraz taka obiadokolacja. Jeszcze może minutkę, niech to się podgrzeje. Uff, słoneczko pomału będzie zachodzić. No, myślałem, że więcej się uda dzisiaj zrobić. Ale dobre i wykoszenie tego podwórza. Tyle dzisiaj hałasowałem tą kosą spalinową, a sarenki i tak sobie wyszły. Co prawda dzisiaj tylko dwie, ale i tak fajnie, spokojnie się pasą. A ja się pomału zbieram. Właśnie ogarniam wszystko, zaraz pozamykam. I w drogę. Następnym razem mam nadzieję, że już przyjadę na noc. A przynajmniej od samego rana, na cały dzień, a nie tylko po południe. Także cóż, papa sarenki. Do następnego razu.